Witam Państwa, zapraszam na rozmowę dnia. Dzisiaj moim gościem w studiu jest Piotr Okulski, specjalista do spraw marketingu politycznego i sekretarz Okręgu Bydgoskiego Prawa i Sprawiedliwości. Witam Pana serdecznie.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu.
Rozpoczniemy od wyborów, bo one nabierają tempa. Według Pana tak jest?
Tak, rzeczywiście już większość partii politycznych rozpoczyna swoje działania. My również ponownie ruszamy w teren. Rozpoczynamy rozmowę z mieszkańcami pod hasłem Przyszłość to Polska. To seria spotkań, które odbywamy w całym kraju. Nasi liderzy, nasi czołowi politycy, ministrowie, parlamentarzyści rozmawiają o tym, co dla Polaków najważniejsze, o programie, bo to właśnie wyborcy są naszymi ekspertami i to wspólnie z nimi układamy program dla Polski.
Takie spotkania odbywają się także w regionie. Przed nami kilka z nich, chociażby teraz jeszcze w marcu. Mieszkańcy przychodzą, o czym mówią?
Mieszkańcy opowiadają o sprawach ważnych z perspektywy ich małych ojczyzn, z perspektywy lokalnej. To często są kwestie remontów różnych dróg, inwestycji, które nie zostały jeszcze ukończone. My słuchamy tych wszystkich sugestii, notujemy je i będziemy starali się na te potrzeby odpowiadać. Dzisiaj mieliśmy spotkanie w Świeciu z posłem Tomaszem Latosem, gdzie również poruszono wiele istotnych kwestii. Mówiliśmy o obronności, o problemach bezpieczeństwa, ale również o kwestiach lokalnych, między innymi rolnictwie.
Te sugestie posłużą czemu później?
Te sugestie będą pomagały nam skonstruować finalny program, który przecież jest budowany właśnie we współpracy z obywatelami. Zależy nam na tym, żeby on jak najlepiej odzwierciedlał potrzeby mieszkańców i dlatego też staramy się jak najszerzej spotykać i rozmawiać o wszystkich tematach, które wyborców interesują, zarówno z perspektywy tej lokalnej, jak i tej szerszej ogólnopolskiej.
Tak na gorąco, co w takim programie, chociażby po tych pierwszych rozmowach, powinno się już znaleźć?
No na pewno zaadresujemy tematy dotyczące chociażby tego, jak Polacy reagują na wzrost cen, na sytuację, która teraz jest dość złożona, skomplikowana, zarówno ze względu na wojnę na Ukrainie, jak i na konsekwencje jeszcze pandemii. Na pewno kwestie gospodarcze będą jednym z dominujących tematów tej kampanii. No, wierzymy jednak, że tak jak teraz dbamy o to bezpieczeństwo gospodarcze Polaków, tak też będziemy te starania kontynuować, aby sprawić, żeby obywatele czuli się bezpiecznie.
Czyli można powiedzieć, że mieszkańcy dalej czekają na to wsparcie.
Tak, czekają, sygnalizują, że jest ono potrzebne, a my oczywiście na te prośby odpowiadamy. Staramy się podejmować wszelkie działania, które są możliwe, aby te potrzeby spełnić. Przede wszystkim naszym celem jest to, żeby każdy czuł się wysłuchany, żeby każda osoba wiedziała, że może do nas przyjść z ważnym tematem. Taka jest też idea tych spotkań. One są całkowicie otwarte, każdy może na nie przyjść, nie jest wymagana żadne członkostwo partyjne ani nic takiego, bo takie sugestie złośliwe czasem ze strony opozycji się pojawiają. Dlatego też zapraszamy serdecznie też do uczestnictwa w tych spotkaniach i zabierania głosu do dyskusji z naszymi politykami.
Te spotkania odbywają się w małych środowiskach, czyli w małych miejscowościach, ale też i w dużych miastach. To właśnie o to chodzi, żeby dostrzec jakby problemy, które dotyczą tych zróżnicowanych środowisk.
Tak, staramy się być obecni wszędzie, nie tylko w dużych ośrodkach, również w tych mniejszych. Spotykamy się zarówno w miastach powiatowych, jak i tych wojewódzkich. Wiadomo, że problemy są zróżnicowane, no ale wszystkich naszych gości, wszystkich naszych polityków łączy to, że chcemy budować ten program, chcemy, żeby nasza ojczyzna dalej się rozwijała. No, te 8 lat pozwoliło nam poczynić ogromne kroki w różnych obszarach, zarówno w kwestii polityki socjalnej, w kwestii rozwoju gospodarczego. Jest wiele obszarów, które naprawdę z sukcesami udało się rozwinąć i wierzę, że ta pozytywna ścieżka będzie kontynuowana.
Z drugiej strony spójrzmy na całą kampanię, jak ona teraz przebiega. Jaka to jest kampania?
No jest to kampania na pewno pełna emocji, jest to kampania trudna, jest to przede wszystkim kampania, w której też opozycja podsyca te negatywne emocje, no bo wiadomo, że im zależy na polaryzacji, żeby Polaków skłócić. No my oczywiście staramy się jak zawsze występować w tej koncyliacyjnej roli, staramy się stawać w odpowiednim miejscu, mówić o tym, co ważne i mówić o kwestiach, które są faktycznie istotne. No oczywiście ta kampania na pewno będzie bardzo intensywna i na pewno pojawi się wiele tematów, w tym również prowokacyjnych, no ale ja zawsze zachęcam i też zachęcam Państwa do korzystania z oficjalnych źródeł informacji, do sprawdzania chociażby danych na stronach rządowych, chociażby korzystania z tego, co podaje telewizja publiczna, bo na pewno będzie to też czas różnego rodzaju fake newsów, zagrożeń informacyjnych, więc warto być na bieżąco z rzetelnymi źródłami.
Toczy się dyskusja cały czas, czy dojdzie do konsensusu na opozycji i do wspólnej listy. Na razie jej nie ma, ale też pojawiają się i takie opinie. Chodzi tutaj o słowa lidera Platformy Obywatelskiej, że jeśli partie opozycyjne nie zdecydują się na stworzenie wspólnej listy wyborczej do Sejmu, to, cytuję, dostaną od wyborców srogie baty. Tak w Żywcu w niedzielę powiedział Donald Tusk. Co pan na to?
No, to jest pewna taktyka lidera Platformy Obywatelskiej, który chciałby sobie podporządkować pozostałe partie opozycyjne, który chciałby, żeby wszyscy szli pod barwami Platformy do wyborów. Oczywiście myślę, że wielu opozycyjnych liderów się na to nie zgadza. Zresztą <laughs> no, trudno mi sobie wyobrazić, żeby jakakolwiek partia polityczna chciała być pod całkowitą kontrolą innej partii, a tu o to się rozchodzi, bo wiadomo, że Platforma jako największe ugrupowanie opozycyjne będzie miała duży wpływ na to, jakie miejsca na listach otrzymają potencjalni koalicjanci, a to w polityce zawsze jest temat ważny dla osób, które kandydują.
A dlaczego nie?
No i oczywiście przyczynia się to do powstania wielu konfliktów na tym tle, a kiedy mamy do pogodzenia interes kilku partii, no to jest to dużo bardziej skomplikowane. No i takie ugrupowania, które mają poparcie w granicach 5-10%, obawiają się zresztą słusznie po prostu marginalizacji przez środowisko Platformy, na przykład Polskie Stronnictwo Ludowe czy Lewica.
Ale też padają z drugiej strony argumenty, ale też pojawiają się nawet sondaże w tym drugim kierunku, że jedynym właściwie takim zwycięstwem dla partii opozycyjnych jest właśnie wspólna lista wyborcza. Czemu więc nie jest to takim koronnym magnesem, żeby te partie jednak, pomimo też różnic, a one też są widoczne i występują, zjednoczyły się i poszły wspólnie do wyborów? Czemu nie ma tej chęci, chociażby właśnie w kontekście tej możliwości wygranej?
Czy ja uważam, że jedyny słuszny sondaż to jest ten przy urnie wyborczej, to jest ten, kiedy Polacy oddają głos i wtedy tak naprawdę znamy to poparcie. Wiadomo, że firmy mają różną metodologię, jedne sondaże są mniej wiarygodne, drugie bardziej. No, nie będę tutaj konkretnie wskazywał. Myślę, że każdy, kto tym tematem się interesuje, to na pewno by był w stanie wskazać te, które uważa za bardziej rzetelne. Natomiast no, ten sondaż głośny, który się pojawił, nazywany w cudzysłowie sondażem obywatelskim, no, jest robiony ewidentnie pod tezę, która ma służyć wsparciu celów strategicznych Platformy, celów Donalda Tuska. No jest to sondaż, który nie uwzględnia chociażby jednego istotnego scenariusza z perspektywy politologicznej, jakim jest start oddzielnie Platformy i Lewicy, więc to już wskazuje na pewną nierzetelność, że nie wspomnę o nieudostępnieniu surowych danych. Także no, moim zdaniem nie ma nad czym debatować.
Czyli w tym ostatnim sondażu, w jednym z ostatnich sondaży zwanym obywatelskim, no tam są 4 warianty, ale ewidentnie wskazuje się na to, że jedyna wygrana to wspólna lista opozycji, czyli takie to trochę nieco w cudzysłowie nakłanianie do tego, aby te partie jednak wspólnie poszły.
Tak, pani redaktor, no dane podporządkowano po prostu pod tezę, jaką podała Platforma. No nie ma co do tego wątpliwości. Oczywiście autorzy się do tego nie przyznają, ale no wskazuje na to zarówno sondażownia, jak i medium, które opublikowało ten sondaż. No, jest ono spolaryzowane i zdecydowanie wspiera tę największą partię opozycyjną, więc no, nie wydaje mi się, żeby inni chcieli w tym uczestniczyć, ale oczywiście ten sondaż będzie wykorzystywany do medialnej presji, zresztą już jest wykorzystywany do medialnej presji w kierunku innych ugrupowań, żeby się podporządkowały Platformie. Oczywiście te zapewne nie będą chciały tego robić. Zresztą no, taka koalicja ma jedną zasadniczą wadę, no, nie ma tam żadnej spójności programowej. No, jak można Polakom proponować jakąś formę takiego miksu, pomieszania wszystkich możliwych ideologii, wszystkich możliwych koncepcji społecznych? Przecież tam nie ma żadnej wspólnoty ideowej. Tam jest jeden cel, jaki przyświeca tej grupie, to jest wygranie wyborów, a chyba nie o to chodzi, no bo wybory się wygrywa, żeby zrobić coś dla ludzi, dla Polski, prawda, a nie po to, żeby po prostu je wygrać, a tak dzisiaj wygląda opozycja.
Lewica nazywa te słowa Donalda Tuska szantażem i wskazuje, że niczego dobrego nie wróży taka właśnie postawa lidera Platformy Obywatelskiej. Mimo wszystko widzi pan tę perspektywę wspólnej listy?
Nie chciałbym się wcielać tutaj w rolę <laughs> rzecznika Lewicy, bo daleko mi do ich stronnictwa, natomiast no, myślę, że tak, no myślę, że jest to pewnego rodzaju szantaż, oczywiście, tak, no trudno to ukryć, no de facto jest to rodzaj presji wypowiadanej na zasadzie, że albo ktoś przystąpi do tego sojuszu, do tej koalicji wszystkich partii, albo będzie w jakiś sposób marginalizowany na opozycji, czy atakowany przez te partie, które do niej przystąpią.
Ale chodzi już o wszystkie inne opozycyjne partie także.
No taki mniej więcej jest przekaz Platformy Obywatelskiej. Oczywiście, no, moim zdaniem liderzy raczej się nie ugną, no bo jakby każdy pamięta, jak postąpił Donald Tusk, jak wchłaniał swoich koalicjantów, więc to no, wystarczy po prostu spojrzeć w historię. No, ja osobiście uważam, że taka koalicja przede wszystkim nie przyniosłaby niczego dobrego dla Polski. No i chciałbym podkreślić, że no, kiedy opozycja właśnie spiera się o tego typu wątki, spiera się w ogóle o kształt tego, w jakiej konfiguracji będą szli do wyborów, no to my jesteśmy w terenie, my działamy, my rozmawiamy o sprawach ważnych dla obywateli. Myślę, że to jest kluczowe w kampanii, żeby być blisko ludzi, a nie siedzieć nad kalkulatorem i liczyć kalkulacje wynikające z metody Odonta.
Nie o to chodzi.
Na ile głosowanie w Sejmie, do którego teraz powrócę, a chodzi o uchwałę nad dobrym imieniem Jana Pawła II, może przełożyć się, skoro mówimy o sondażach, na te właśnie sondaże wyborcze?
No, był to atak zdecydowanie mobilizowany politycznie ze strony opozycji, stąd właśnie taka, a nie inna uchwała. Oczywiście wynik tego głosowania jest jednoznaczny i krótko wskazuje po prostu, kto wierzy w nasze fundamenty chrześcijańskie, kto pamięta o bohaterach takich jak właśnie święty Jan Paweł II, a kto tę pamięć chce zbezcześcić. No, głosowanie przeciw lewicy czy wstrzymanie się Platformy, no jasno pokazało, gdzie te partie stoją, tak? No, my byliśmy autorem tej uchwały, została ona poparta przez naszych posłów, również przez posłów Stronnictwa Ludowego, którzy mieli też swoją wersję wcześniej, więc no jakby widać, które partie stają po stronie tych konserwatywnych, właściwych wartości, a które no chciałyby marginalizacji Kościoła i no zresztą <laughs> nie dziwi taka postawa Platformy, no bo skoro na wydarzeniach typu Campus Polska działacze Platformy mówią o takich rzeczach jak opiłowanie katolików, no to mówi samo za siebie.
Ale Polacy zapowiadają obronę dobrego imienia Jana Pawła II. Już 1 kwietnia słyszymy, że będą pierwsze właśnie takie marsze organizowane także w naszym regionie.
Tak, z tego co kojarzę, taki marsz szykuje się również w Świeciu, więc jakby ludzie się mobilizują, to naturalne, że wywołuje to oburzenie nie tylko polityków czy publicystów, ale również społeczeństwa, które w znaczącej większości pamięta o Janie Pawle II i ma o nim jak najlepsze zdanie. No i przede wszystkim pamięta o tym, jak ważnym symbolem jest historycznym, bo oprócz wartości religijnych miał on też ogromny wpływ na transformację ustrojową i na walkę z komunistycznym reżimem, więc no, wykorzystywanie dzisiaj materiałów komunistycznej służby bezpieczeństwa, żeby oczernić pamięć papieża, no, dla mnie jest to skandaliczne i mam nadzieję, że tego typu działania zostaną zakończone, bo nie służą one niczemu i tak naprawdę wprowadzają jeszcze więcej zamętu w i tak już podzielonym przez opozycję społeczeństwie.
To o czym w takim razie świadczą te marsze, te świeczki pod pomnikami Jana Pawła II?
No to świadczy o tym, że Polacy chcą, żeby pamięć świętego Jana Pawła II była godnie uczczona, żeby była kontynuowana, żeby pamiętano o dokonaniach świętego Jana Pawła II. No, był to bez wątpienia jeden z największych Polaków w dziejach i naprawdę szarganie jego pamięci jest czymś po prostu niegodnym. No, nie przystoi tego robić nikomu, a w szczególności politykom, którzy no, powinni w jakimś stopniu podchodzić z pewną odpowiedzialnością do wypowiadanych słów i podejmowanych działań.
Wraca teraz intensywnie temat reparacji wojennych. Słyszymy, chociażby jedna z posłanek Lewicy powiedziała nie tak dawno jasno, że takie reparacje Polsce się nie należą, ponieważ Polska tę wojnę drugą wygrała, natomiast reparacje powinny otrzymywać kraje, które takie wojny przegrywają. Co pan na to?
<laughs> No, myślę, że tego typu komentarz wynika być może z pewnej niewiedzy historycznej, być może z pewnej nieznajomości procedur i prawa wojennego. Ja bym tutaj nie wnikał w jakąś dyskusję ekspercką, bo sprawa jest prosta. No, Niemcy dokonali dewastujących zniszczeń w trakcie II wojny światowej. Zniszczyli ponad 90% zabudowań Warszawy podczas Powstania Warszawskiego. Zamordowali wielu, wielu ludzi, wielu wspaniałych Polaków. Tak naprawdę no, zniszczyli zarówno kapitał ten ludzki, jak i ten fundamentalny dla funkcjonowania państwa. To są straty, które ciężko policzyć. My podjęliśmy się takiej próby, powstał raport w tej sprawie. Jak najbardziej Niemcy te pieniądze powinny oddać. Oczywiście opozycja podnosi argument, zresztą argument z czasów komunistycznych, że my zrezygnowaliśmy z tych reparacji. Ale kto zrezygnował? Zrezygnował rząd bezprawny, rząd komunistyczny, który nie miał mandatu do rządzenia demokratyczną Polską, który nie był prawowitą kontynuacją tej władzy. Więc my po prostu w czasach wolnej Polski, w czasach, kiedy Polska jest demokratyczna, domagamy się tego, żeby te sprawy naprawić. I uważam, że ta sprawa powinna być kontynuowana, bo Niemcy tak naprawdę nie oddały Polsce ani złotówki, a część Niemiec, będąc w strefie wpływów amerykańskich, no, korzystała z tej przewagi, prawda, ekonomicznej, gospodarczej.
Cały czas toczy się ta dyskusja o te reparacje, między innymi, ale także też wybory dominują rozmowy w polityce. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej rozmowie dnia. Piotr Okulski, specjalista do spraw marketingu politycznego i sekretarz Okręgu Bydgoskiego Prawa i Sprawiedliwości, był Państwa i moim gościem. Dziękuję raz jeszcze, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo pani redaktor, dziękuję państwu.
18:10, do zobaczenia.